Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku potwieramy sobie troszeczkę paczek, przede wszystkim nagrody za FUT Champions oraz nagrody za Squad Battles, gdzie to wbiłem Elite 2, tak jest, to jest moje największe osiągnięcie w tej FIFA. No i oprócz tego zagrałem sobie jedno spotkanie, ale najpierw zanim paczki, mam do otworzenia, do przepalenia jeden składzik w SBC o kartę FUT Hero 87 do wyboru, jako że po prostu nie mam gdzie foderów wkładać do tych SBC, muszę też swoją drogą porobić te SBC z tymi tokenami, ale tak mi się na razie nie chce, że to jest hit. Paczka bohatera 87+, przepalamy sobie składzik o cenie 86, ponieważ mam zaległego Rubena Diasza, w związku z czym trzeba go gdzieś przepalić, żeby pootwierać paczki. Tak się prezentuje ten składzik, wszystko jest niewymienne, także leci to sobie na przepalenie i przechodzimy sobie do sklepu. No i pewnie ciekawi was, jaką rangę wbiłem. Niestety tylko i wyłącznie ponownie rangę piątą, czyli bilans 11-6, chyba tak mi się wydaje. No po raz kolejny były szanse Osimhen 83, były szanse na skończenie na randze czwartej, ale no po raz kolejny zabrakło mi czasu i chęci, bo już naprawdę nie miałem ochoty. A że te nagrody jakoś też znacznie aż tak się nie różnią, to stwierdziłem, że ta gra nie jest warta świeczki i odstawiłem tą grę, no i tak najprawdopodobniej z takim zapasem meczy, czyli że bez marginesu błędu, bym nie wbił tej rangi, dlatego też odstawiłem to, bo nie wiedziałem, że raczej tego nie wbiję. No, nie ma walkoutu chyba, czekajcie, muszę się zobaczyć. Bramkarz Dawid Soria. Dawid Soria 82 overalla, nic specjalnego. No ale swoją drogą szanse na trafienie karty Future Stars są nawet wysokie, co mnie bardzo cieszy. No bo nie ukrywam, że chciałbym jakąś kartę Future Stars trafić, no bo to było coś niesamowitego, jakby się udało trafić tą różową kartę. No, karty Team of the Year niestety nie trafiliśmy, ale kartę różową mam nadzieję, że już uda się trafić. Zobaczmy, jaką mamy tutaj paczkę. Paczka 10 piłkarzy 82+, to sobie zostawimy na sam koniec. No bo nie ukrywam, że też teraz nagram to troszeczkę wcześniej, nagrody będą później i teraz jest wymienny inform, nie wiem jaka jest drużyna tygodnia, po raz kolejny będzie, kim to jest? Pecella. No dobra, może być 83 inform, ja to biorę, tym bardziej, że jest to paczka wymienna. Może jakiś Future Stars w środku, no niestety nie Akanji, to byłbyś naprawdę drogi na początku FIFA, ale teraz no kosztujesz prawie że nic. Paczka dwóch piłkarzy 83 plus, tutaj może coś być dobrego. Mudryk to by było coś, ale no niestety to będzie tylko i wyłącznie chyba 83, 84 Insigne. Dobra, nie jest najgorzej, 84 mogę przyjąć. Także na mnie to bardzo... Aha, <laughs> mam go już, myślałem, że go nie mam. Ale mam go wymiennego w klubie, a Kimpembe sobie squickselluję, ponieważ mam jego wersję ze statystykami, tam gdzie rozegrałem nim mnóstwo meczy niewymienną. I ją chcę sobie zostawić, bo on myślę, że mi się przyda jeszcze. Tym bardziej, że dałem mu cień, a ja wiecie, jestem żyłą i mi szkoda troszeczkę nawet jednego cienia zmarnować. Złota paczka piłkarzy premium, chyba teraz się zagadałem, aj. Wiecie co, przejdźmy do meczu, potem otworzymy sobie nagrody. A teraz przejdźmy sobie do meczu, bo myślę, że to was najbardziej ciekawi. Jak też moja forma, jeżeli chodzi o granie po prostu FIFA. No może być ciężko, ale się przekonamy o tym, ponieważ aktualnie jestem w piątej dywizji.
No spadłem z trzeciej, niestety nie uda się wbić do drugiej dywizji, ale no life is brutal, jak to mówią. No i składzik standardowo bez zmian, jedyne co chciałem tutaj zmienić to tego Correnego, ale może lepszą wersję jakoś, chociaż on nie ma lepszej wersji, jest jego lepsza wersja dostępna za SBC, której już nie da się zrobić. No i szkoda, troszeczkę, naprawdę szkoda, bo fajnie było jego wersję lepszą trafić, ale no niestety nie ma jego lepszej wersji w paczkach. 85 to i tak jest niezły, niezły zawodnik jego wersja, ale myślę, że tutaj jest potencjał na ulepszenie go. Zobaczymy 83 na 83 zgrania ma Marcusa Rashforda, nad którym myślałem, żeby go zrobić do zespołu. I ma tego Serginho Desta, którego chciałbym zupgrade'ować, bo on jest naprawdę bardzo fajnym zawodnikiem, ma niesamowity dribbling, ale brakuje mu troszeczkę siły. Składzik solidny, oprócz tego ten Theo Walcott, który może być no bardzo spoko zawodnikiem, no bo on ma 99 tempa. Moise Kean ładnie tam przyszedł tym... Zapomniałem, jak się nazywa ten trik, kurde, tak profesjonalnie. Step over, właśnie step over, bo ja cały czas mówię przekładanka piłki, nóg nad piłką, ale zapominam, jak to się nazywa profesjonalnie. Więc step over myślę, że prawie że opanowany do perfekcji, ale w tym przypadku no wykończenie troszeczkę postawi do życzenia. Teraz Marcus Rashford, Mike, proszę, brawo Mike. Ujojoj, 1-0 niestety dla naszego przeciwnika. Langa strzela tą brameczkę. No to jest fajna karta, bo grałem przeciwko niemu FUT Champions i ogarnięty przeciwnik potrafi z nim robić różnicę. Że mój przeciwnik ten nie jest aż taki dobry, <laughs> tylko mówię, no granie na wizji się kończy tym, że gram na podglądzie, to jest moja wymówka. Oj, teraz niebezpiecznie, teraz troszeczkę zamuliłem. I Marcus Rashford ma okazję na zdobycie drugiej bramki w tym spotkaniu, ale zepsuł, to strasznie to zepsuł. Oj, 2-0, muszę się obudzić, jakiś strzał w pysk powinienem dostać. Bo jest jeszcze wcześnie rano, ja o tej porze normalni ludzie to jeszcze śpią, a ja nagrywam odcinek, bo potem nie będę miał niestety czasu. Ale no, trzeba się obudzić, zdecydowanie trzeba się obudzić. Bo 2-0 to jest niby najniebezpieczniejszy wynik, ale przy tak grającym, no Correa, proszę ciebie. Przy tak grającym moim przeciwniku, czyli no tak solidny, nie? To nie jest żadna wysoka piłka. Ale przy tak grającym mnie, czyli na bardzo słabym poziomie, to może się źle skończyć. Uwaga, teraz Depay. Niepotrzebnie, niepotrzebnie, kurde. Głupi podgląd, naprawdę, kiedy ja gram na podglądzie, to strasznie ciężko się gra. Correa, teraz mocne podanie po ziemi, Di Maria, skończ to. Niestety się nie udało, Moise Kean z kontuzją, pokaż, bo zaraz cię zdejmę. Wejdzie sobie Gareth Bale, ale czemu nie było La Croquety? Czemu nie było tej krokiety? Ja się pytam ciebie, Moise, to było... Fatalnie gram, naprawdę fatalnie gram. Ale to też jakieś opóźnienie w tym spotkaniu, naprawdę nie wiem. Szukałem jakiejś wymówki, <laughs> ale chcę, żebyście wiedzieli, że naprawdę ciężko się gra, no mój przeciwnik ciśnie i to widać. No ale przede wszystkim trzeba zrobić zmianę. My potrzebujemy tutaj Garetha Bale'a, który zaraz sobie wejdzie z ławki rezerwowych, tak o. I wejdzie sobie oraz Momo Salah, ponieważ no tym Correą na skrzydle mi się ciężko gra, Momo Salahem jako tako.
4-0 to jest naprawdę dewastacja mojego przeciwnika. I Marcus Rashford, no pokazuje, że myślę, że go zrobię. Myślę, że go zrobię, aczkolwiek nie wiem kiedy. A my tu jeszcze powalczymy w tym spotkaniu, może chociaż remis. No ale ojejku, dawno nie grałem w FIFA, to znaczy dawno, wczoraj. <laughs> I ciężko się gra. Mike, nie, 5-0. To może być nasza okazja na zdobycie jedynej bramki w tym spotkaniu. Di Maria na zielonym, <laughs> mamy to, bramka na pocieszenie. Ale ojejku, z taką formą to nie miałem czego szukać w FUT Champions, naprawdę, bo wczoraj grało mi się nieźle, ale wczoraj nie nagrywałem i to może też się wiązać z tym, że jak nagrywam, to mi się gra troszeczkę gorzej. A dobra, zobaczymy, mam jeszcze jedną okazję, może jakiś remis uda się wyrwać w tym spotkaniu, chociaż szczerze wątpię, mam jeszcze okazję podania przed pole do Depaya. Ładny elastico, ale powstrzymany nasz piękny Holender. A, ładnie to zrobił, kurde, Marcus Rashford, naprawdę fajnie wygląda ta karta, tylko że jest troszeczkę drogi i nie wiem, zobaczymy, kogo trafimy z tego pika FUT Hero 87+, mam nadzieję, że kogoś dobrego. I wtedy pomyślę nad zmianą zespołu, bo zdecydowanie coś tutaj trzeba zmienić. Mówiłem, że po toty będę chciał kupić za jakiś sobie składzik, a teraz wszystko jest tak drogie, że naprawdę wszystkie ceny podskoczyły do góry i ciężko jest zbudować jakiś fajny zespół w rozsądnej cenie. A mam tylko 2 miliony końców na koncie. No zobaczymy, poczekam jeszcze trochę. <laughs> To będzie chyba moja najwyższa porażka w tym roku. 6-1, 7-1. Dobra, kończyłem to spotkanie, to była straszna męczarnia, przerżnąłem 1-7 i nie chcę mówić o tym, nie mówmy lepiej o tym i przejdźmy sobie do nagród, bo jeszcze troszeczkę muszę poczekać, bo nie ma na 9. Nagram to najprawdopodobniej później, te nagrody, nie wiem, czy będą, ten odcinek czy będzie we wtorek, czy w poniedziałek, zobaczymy, jak to będzie. No porażka, jak widzicie, no niestety. Dobra, widzimy się w nagrodach, mam nadzieję, że tam odda.
A few moments later.
A więc nastała godzina na odebranie nagród za FUT Champions. Tak jest, moi drodzy, wreszcie się doczekaliśmy, co prawda jest troszeczkę po dziewiątej, tak nawet sporo po dziewiątej, ale mam nadzieję, że nie będziecie mieli tego za co, no bo i tak widzicie ten odcinek najprawdopodobniej o 18. Nie wiem, czy w poniedziałek, czy we wtorek, zobaczymy. No ale i tak myślę, że to będzie owocny odcinek, mam nadzieję, taką przynajmniej, no piąta ranga, niestety może to można powiedzieć, że piąta ranga jest normal, ale mam nadzieję, że za tydzień będzie czwarta ranga i że będziemy teraz mówili, że czwarta, trzecia ranga jest normal. No ale zobaczymy. Dobra, jeden z pięciu piłkarzy Mistrzostw FUT do wyboru, zobaczymy, co nam siądzie. Pierwszy pik to będzie słabiutko, słabiutko, 83. Weźmiemy sobie Orsoliniego, czemu by nie? Bo tak, bo tak. Drugi zawodnik, jeden z pięciu mistrzostw FUT. Zobaczymy, czy uda się coś trafić. Proszę i dajcie jakiś dobry, wysoki overall, to jest Mavidi. Mavididi. 88, <laughs> to jest naprawdę bardzo spoko overall, bo zobaczcie sobie na to, ma 4 na 4, może grać na napastniku, może grać na lewym skrzydle. 85 zwinności, 81 równowagi, to troszeczkę boli, ale ma za to aż 99 główek, 1,82 m. Naprawdę jest spoko zawodnik. Teraz trzeci i ostatni pik z Mistrzostw FUT, czerwony.
Dajcie kogoś dobrego, już mam Vidiego, mam. O, jest Bradley, dobra, Bradley i De Paul. Czy De Paul może grać na środku pola? Zobaczmy, niestety nie, ale De Paul jest naprawdę bardzo fajną kartą, ja go sobie wybiorę. Bradley'ego mam w lepszej wersji, a De Paula, no nie wiem, czy mi się przyda, ale do środka pola jako super zmiennik może być, może być. Także generalnie rzecz ujmując, te piki są naprawdę niezłe. Oprócz Orsoliniego to wszystko wygląda naprawdę bardzo fajnie, ale i ten Orsolini nie wygląda najgorzej. 1 z 6 piłkarzy 84+. Przechodzimy sobie w tym momencie, odbieramy, zobaczymy, jaki overall będzie w środku. Mamy Informa 86, to mnie bardzo cieszy, bo te informy się przydadzą. To jest bardzo dobry pik, to jest bardzo dobry pik i nie chcę żadnego duplikatu. Mamy 86 Mendiego, 84 Diaza, wybór jest prosty, wybieramy Mendiego. I przechodzimy sobie do paczek, więc piki naprawdę bardzo, bardzo fajne. Oprócz tego pierwszego, wszystko jest na 83, 86 w górę. Mamy 87, 88, co mnie naprawdę bardzo, bardzo cieszy. I otwórzmy sobie może paczkę dwóch rzadkich złotych piłkarzy 81+, potem przejdziemy do tych lepszych, czyli tych za 50 i 100 tysięcy monet. Z tego co wiem, chyba za tą piątą rangę są takie nagrody, aczkolwiek pewien nie jestem, to jest Zlatan Ibrahimowicz. Już myślałem, że to będzie Forsberg, ale jest to piękny Szwed, który szkoda, że nie trafił do mnie w wersji Centurion, także sobie to quicksellujemy. Mamy paczkę za 50 tysięcy monet, paczkę wymienną, co warto zaznaczyć. Czy wreszcie siądzie jakiś Future Stars? Pierwszy Future Stars niestety nie w tej paczce, to nawet chyba walkouty nie ma. Mamy Francję, SP, będzie Paul Pogba. No okej, może być i Paul Pogba. Ale szkoda, że nie ma walkoutu, naprawdę szkoda, że nie ma walkoutu, bo chociaż mam nadzieję, że w tej paczce Ultimate odda. Ale jest Pogba, jest Inform, reszta jest milczeniem, bo tu nic dobrego nie ma. To wszystko idzie sobie na Quicksell, 6 duplikatów, no okej, może być, może być. Przechodzimy sobie do ostatniej paczki, to znaczy ostatniej. Przejdziemy sobie teraz do tej paczki Ultimate i się zastanowię, czy jeszcze jakąś otworzyć, bo zdecydowanie chciałbym otworzyć tą 10 razy 82+. Myślę, że też tak zrobimy, tylko że w niej najprawdopodobniej będzie dużo, dużo duplikatów. W związku z czym chciałbym potwierać teraz tą paczkę, no bo wtedy będę je zgłaszać, no będzie Future Stars, jest walkout, ale nie ma Future Starsa, może Mbappe, może Neymar, może Fabinho, <laughs> może Casemiro, okej, dobra, jest to bardzo fajny zawodnik, 89 overalla.
Nope. Nope. Nope.
Szkoda, że nie trafiliśmy Future Starsa, bo naprawdę szkoda, szkoda, szkoda. Ale jest Casemiro, nie ma co narzekać, nie ma co narzekać, 84, jeszcze dwie 84, nie, trzy 84, Diego Carlos 83, to mnie naprawdę cieszy, bo to nie są najgorsze paczki. Zobaczymy, czy ktoś stąd jest jeszcze warty, ale szczerze wątpię. Tak jest, wszystko to idzie na Quicksell. Otwórzmy sobie może jeszcze małą złotą paczkę piłkarzy, bo myślę, że w niej nic nie siądzie, dlatego sobie otwórzmy. <laughs> Oj, walkoutu chyba nie ma niestety, ale Casemiro mnie cieszy, Casemiro mnie cieszy, także nie zrozumcie mnie źle, no wiem, że jestem zachłanny, ale po prostu mam taki niedosyt, taki czysty niedosyt po tym otwieraniu na Team of the Year, gdzie to nie udało się nic dobrego trafić. Naprawdę, co prawda siadł Harry Kane wymienny, to mnie naprawdę zadowala, ale no tej pełnoprawnej karty Team of the Year niestety nie udało się trafić. Mała złota paczka piłkarzy, więc dwie takie same paczki, zobaczymy, która odda bardziej, czy wymienna, czy niewymienna. Chyba żadna z nich. Odpowiedź jest żadna z nich. PO, jeżeli to będzie Carvajal, Carvajal 84. Dobrze, dobrze. Bo 84 kosztują teraz 4000 monet. A, jest to paczka to znaczy nie jest to duplikat, to jest naprawdę bardzo dobra informacja.
I przejdźmy sobie tym samym do ostatniej paczki w dzisiejszym odcinku, jaką będzie paczka 10 razy 82+. Plus. Tak jest, 10 razy 82 plus. Proszę bardzo, to jest paczka za jakieś wyzwania, nawet nie wiem za jakie. Zobaczymy, czy będzie karta Future Stars. Jest karta Future Stars, dobra, uratowana miniaturka, uratowany. Kim jesteś? Gueshi, tak? Guehi. Gueshi. <laughs> Nie wiem, jak powinno się wymawiać jego nazwisko, ale jest karta Future Stars. Więc bardzo, bardzo fajnie, to mnie cieszy. Może jakaś druga w środku. Jej, proszę. No nie ma, ale to jest naprawdę spoko paczka. Zobaczcie sobie na to. 84, 84, 88 Future Stars. Nie wiem, czy ty jesteś dobry. No, patrząc na statystyki, nie aż tak bardzo. Ciebie do składu raczej nie będę wkomponowywał. No właśnie, 70 tysięcy monet, około 80 można powiedzieć. No 70, może nawet mniej. Ale myślę, że to jest bardzo fajna karta, bo Future Stars trafiony, więc karta eventowa po raz pierwszy od długiego czasu trafiona. To znaczy, wiecie, trafiłem podczas Team of the Year, trafiłem podczas Centurionów, ale reszta, wcześniej to troszeczkę to słabo wyglądało. W każdym bądź razie, za dzisiaj bardzo wam dziękuję. Mam nadzieję, o, w sumie to sobie squicksuję, bo te 82 nic nie kosztują. Na dzisiaj to było tyle. Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia wkrótce. Standardowo oczywiście strzałeczka. Trzymajcie się.